Hejka.
Hajka.
Nie było nas 2 tygodnie, więc witamy po dłuższej przerwie. W sensie nie takiej ultra długiej, ale trochę właśnie dłuższej.
Jak na nas troszeczkę dłuższej po prostu.
Tak, nie nagrywaliśmy w poprzednim tygodniu, bo nie wiem, czy to widać, nie wiem, jak to się nagra, ale
Na pewno to widać i na pewno to się nagra.
kupiliśmy aparat, w sensie kamerę, kameroaparat, specjalnie w sumie pod vlogi i mamy nadzieję, że ta jakość będzie milion razy lepsza.
Dokładnie.
W sensie teraz i tak my jakby próbujemy wszystko.
To jest wszystko na brudno, ale jednocześnie to jest nasz produkt gotowy <laughs> dla was.
Mhm. Pierwszy raz nagrywamy, w sumie wczoraj dopiero dostaliśmy aparat, bo czekaliśmy na niego 8 dni.
Ojejku. Po prostu katastrofa co do kwestii formalnościowych, nieformalnościowych.
Tak, 8.
Kontakt w dzisiejszych czasach, XXI wiek, katastrofa i
Mhm. MediaMarkt, gdzie to jakby nie powinno być totalnie łatwe <laughs> do kupna, a tam same problemy.
jakby
I przez to wszystko nie chciało nam się szczerze nagrywać w poprzednim tygodniu.
to było po prostu takie, wiecie, demotywujące bardzo, bo jak myśmy myśleli o tym, że wiecie, że o, zaraz możemy nagrać naszym nowym sprzętem, jej fajnie, będzie lepsza jakość, może lepszy dźwięk, może lepsze jakieś telefery, telemyjki, no ale wiecie, tak czekamy, czekamy, czekamy i to się aż odechciewało i no nie.
Mhm. No, odechciało nam się po prostu.
Mhm.
Więc witamy w lepszej jakości i w dzisiejszym
Nowa jakość, nowi my.
odcinku będziemy mówić o tym
Na czym się trochę można powiedzieć, że znamy, ale tak troszeczkę, ze względu na nasze doświadczenie, bo akurat doświadczenie mamy bardzo duże.
tak troszkę. Mhm.
Nic tak długo w życiu nie robiliśmy jak to. Czyli bycie w związku, jak być w związku, czy
Jak? Nie, nagrywam jak znaleźć drugą połówkę.
jak znaleźć drugą połówkę.
Ja tak, będziemy mówić jakieś takie albo oczywiste rzeczy, albo dla niektórych nieoczywiste rzeczy.
<laughs> Mhm.
Co zrobić, żeby tą drugą połówkę zdobyć, bo to jest problem w dzisiejszych czasach ewidentnie.
Tak.
Ludzie w ogóle szukają drugich połówek.
I też dość istotne jest to, że jeżeli nie macie kogokolwiek takiego, to też pamiętajcie, że to nie musi być coś takiego, że wy się nie nadajecie do związku, tylko również trzeba mieć szczęście. Bezapelacyjnie trzeba mieć szczęście do znalezienia drugiej osoby.
No tak. No ale to o tym powiemy zaraz.
A, no tak.
<laughs> Oczywiście zapraszamy na nasze Instagramy tutaj wyświetlone. Like, subskrypcja, mów coś i komentarz.
I komentarz. <laughs> Nie, po prostu, bo ty miałeś coś takiego, że chciałeś, jak to idzie po kolei, nie? Jak to jest klikane.
I dla osób, które są tutaj pierwszy raz, jesteśmy Michał i Marek i jesteśmy parą. Po prostu.
Dokładnie. I zapraszamy do nadrobienia Keeping Up with Real Besties, bo tutaj jest dużo tych filmików do obejrzenia.
Jo.
No to na sam początek chcielibyśmy podkreślić, że nie jesteśmy fachowcami, niemniej jednak mamy doświadczenie związkowe, ponieważ dzisiaj obchodzimy
57. miesięcznicę.
Dokładnie. No i wiecie, już blisko 60, a 60 oznacza 5 lat. No i można powiedzieć, że mamy doświadczenie.
Tak.
Zatem przechodzimy do programu.
Więc numer 1 to jest dosyć oczywisty punkt, ale jednak jakby trzeba o tym wspomnieć, że kurczę, ludzie patrzą na wygląd i
Jak cię widzą, tak cię piszą. Pierwsze kilka sekund jest bardzo kluczowe do tego, jak ludzie ciebie postrzegają.
tak. I nie ma co owijać w bawełnę, że ktoś nie patrzy na wygląd, jeśli chodzi o poznanie. Jakby, wiecie, tutaj już nie mówimy o tym, co się komu podoba, bo są różne gusta i każdy ma swój styl i jakby to jest super, okej i tak dalej, ale no...
Bo to jest co innego. Ale każdy z nas, idąc właśnie albo na randkę, albo poznać kogoś, powinien być zadbany. Bo po prostu to zadbanie to jest bycie najlepszym sobą. I tyle w temacie.
Tak.
Bo no tutaj wiadomo, tyle ile jest ludzi na świecie, tyle jest różnych rodzajów urody.
Dla każdego też zadbanie oznacza co innego.
Tak.
I takimi przykładami jest jakby dla niektórych bycie zadbanym to po prostu, żeby schludnie wyglądać, nie wiem, ładnie pachnieć i tak dalej. Dla innych to na przykład będzie kwestia ciała, tuszy, dla jeszcze innych makijaż, cera.
Dokładnie.
Jak
I kolejną cechą na naszej liście jest pewność siebie.
pewność siebie.
No i w relacjach takich damsko-męskich, męsko-męskich, damsko-damskich, jakichkolwiek, pewność siebie jest bardzo istotna, jest kluczowa.
W każdych pewność siebie jest ważna. I dodaję też jakby
Seksapilu.
osoba jest o wiele bardziej atrakcyjna od razu, bo jakby jak osoba nie jest pewna siebie, to zawsze to widać, nawet jakby udawała.
Dokładnie. Mhm.
I myślę, że dużo ludzi ma właśnie z tym kłopot.
Tak, i wiele ludzi też ma coś takiego, że zazdrość wobec innych, że są pewni siebie.
Tak.
To jest bardzo powszechne. I dokładnie, to jest bardzo spostrzegawcze.
Ludzie nie lubią osób pewnych siebie w ogóle. Tak.
To jest bardzo istotne spostrzeżenie.
Tak. Jakby trzeba najpierw pokochać siebie też i tak dalej, żeby móc tworzyć relacje.
I tak samo, jeżeli ty nie będziesz pewny, pewna siebie, to kto będzie za ciebie pewny siebie?
Tak.
No, trzeba być, to jest mus. Czy to praca, czy to szkoła, czy to gdziekolwiek, trzeba być pewnym siebie. Bo
Wiadomo, że są różne szczeble, w sensie jakby ja na przykład jeśli chodzi o jakieś wystąpienia publiczne w szkole, kompletnie tragedia, nie wiem czemu, nie wiem.
jest delikatna,
A jeśli chodzi o codzienne życie, to jestem totalnie pewny siebie.
ale też jest taka... Ale też trzeba zwrócić uwagę na to, że między taką nadmierną pewnością siebie, a taką, no właśnie, arogancją jest bardzo cienka linia. I niektórzy ludzie mogą postrzegać właśnie innych jako aroganckich.
A już najgorsze jest to, jak ktoś udaje pewnego siebie i jest w tym arogancki.
Tak. O, to jest...
Mam mnóstwo przykładów, jeśli chodzi o nasze bliskie środowisko takich osób i to jest po prostu tragedia.
Wymień imiona. <laughs>
Trzeci punkt też jest dosyć oczywisty. Po prostu korzystać z portali randkowych i jakby ja nie widzę w tym nic złego. W dzisiejszym świecie bardzo, bardzo trudno poznać jest kogoś w realiach, bo no nasz świat, sami wiecie jaki jest teraz.
Mhm. To jest rzadkość.
I naprawdę, no jakby w pewnym momencie już przestajesz chodzić do szkoły, chodzisz do pracy, w tej pracy też różni są ludzie. Czasami się wychodzi właśnie do jakiejś, nie wiem, na jakieś imprezy, gdzie jest dużo więcej osób, ale sami też wiecie, jak to jest poznać kogoś na przykład w klubie. No zazwyczaj to jest no troszkę co innego.
Ale też uważam, że tutaj jest to rozróżnicowanie w kwestii osób heteroseksualnych i homoseksualnych, że no dla osoby homoseksualnej ciężej raczej jest znaleźć osobę.
Ogólnie osoby homoseksualne mają ciężko w kwestii w ogóle znalezienia kogoś ciężej, a już na pewno geje, bo jakby dziewczyny hetero, pomyślcie sobie teraz, jacy faceci są.
Ciężej na pewno. Mhm. Postrzeganie.
Jakby większość facetów.
Na waszych doświadczeniach.
Zależy im wiadomo tylko na czym.
<laughs>
No to w relacjach homoseksualnych u gei jest tak samo. I to są jeszcze dwaj faceci. Więc
Więc wyobraźcie sobie, jak tutaj jest ciężko stworzyć jakąś trwałą relację polegającą właśnie na zaufaniu, na miłości i na innych takich...
na czymś więcej.
No. Nas. <laughs> I ty też. <laughs>
I też mamy wielu znajomych, którzy jakby wstrzymują się od tych portali randkowych i cały czas do nich wracają i to jest takie okłamywanie też siebie, gdzie naprawdę to jest bardzo łatwy sposób, tylko trzeba być skrupulatnym i trzeba umieć pisać, bo to też jest jakby...
Takie...
Ja uważam, że na takich portalach trzeba z kimś najpierw popisać, dopiero się potem spotkać, a niektórzy ludzie nie lubią pisać. Na przykład nasza bardzo bliska jakby przyjaciółka, ona kompletnie nie potrafi pisać, pozdrawiamy Monika. I jakby...
To jest też takie błędne koło. Jakby niektórzy ludzie właśnie poszukując kogoś, to wiecie, odinstalują tego Tindera, zainstalują na nowo, odinstalują, zainstalują, badu, nie badu, sradu, barbadu. No i właśnie to, jak my piszemy, w jaki sposób my piszemy, to w taki sam sposób my się reklamujemy tak na dobrą sprawę. Bo wiecie, no niektórzy mogą napisać, że hej, trzeba z tobą chodzić, czy od razu, czy coś takiego, no bo jest milion takich sytuacji. No i...
Kocham, ja zareagowałem, jakbyś powiedział jakieś słowo zbereźne, takie totalnie zakazane.
<gasps> Nie po katolicku. No i po prostu trzeba umieć się komunikować na tej płaszczyźnie. Michał, było to widać. No i teraz najważniejsza część, ponieważ jesteś nią ty. Mianowicie chodzi tutaj o to, żeby się w żaden sposób jakby, jeżeli chcecie kogoś znaleźć, albo kogoś już szukacie, kto wie, to najważniejsze jest to, żeby jakby nie zatracać swoich wartości, swoich tych najważniejszych rzeczy.
No, to ty dla siebie w życiu jesteś najważniejszym i trzeba być w tej kwestii egoistą.
No tak.
I to, że ty dla siebie będziesz najważniejszy, to nie znaczy, że ktoś dla ciebie też nie może być. Jakby trzeba mieć równowagę.
Mhm. Ale wiadomo, że to też, że ktoś może być dla ciebie najważniejszy, to to idzie z czasem, niemniej jednak. Bo jakby wiecie, znając kogoś tydzień, nie możecie nagle powiedzieć On jest moim całym życiem.
Tak.
W sensie, oczywiście, że możecie tak powiedzieć, ale później się nie zdziwcie, że nagle, wiecie, ktoś kopnie was in your ass, czy coś takiego.
Możecie, ale... I najgorsze są dziewczyny,
O Boże, ja już wiem, co ty powiesz.
które jakby robią wszystko, żeby chłopak był zadowolony.
Tak.
Ja tego nawet nie skomentuję. Straciłem tak milion przyjaciółek i to jest prawda, po prostu bye.
Rezygnują i rezygnują na przykład, nie wiem, z relacji ze swoimi bliższymi, albo nie wiem, swoimi dopiero co poznanymi, albo wchodzą w ogóle w takie totalnie odtrącają swoich znajomych na rzecz znajomych swoich.
Tak. Tak. Bo chłopak jej każe. Mhm. Te same poglądy, nawet polityczne, po prostu.
Nie, nie, w sensie to, nie, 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 chwileczkę, dla sprostowania, zmiana swoich poglądów, bo te same poglądy mogą mieć ze względu na to, że wiesz, zmiana, tak.
No nie no, ale no wiadomo, że o tym mówimy, no.
No nie wiadomo, bo różnie.
To jest obrzydliwe. Nie toleruję takiego zachowania.
Tak, na przykład, nie wiem, załóżmy, że jesteście dziewczyną, która jest, nie ma w ogóle problemu z osobami homoseksualnymi itp. I załóżmy, że macie albo znajdujecie jakiegoś typa, który jest homofobem i nagle zaczynacie zmieniać te wasze poglądy.
No. Poglądy. I to zazwyczaj to jest dlatego, że te dziewczyny są jakby znalazły tą swoją zazwyczaj pierwszą miłość i są takie zapatrzone. Nie wiem, nawet są akcje, że chłop bije tą dziewczynę, a ona nie widzi w tym nic złego i wybacza mu.
No, takie... Co nie on? Nie, jakby fuck that thing.
To jest...
Naprawdę, kompletnie.
No.
To jest niesmaczne.
Trzeba dbać o siebie, mówić, co się lubi, a czego się nie lubi, bo potem będziesz miała przejebane w życiu.
Tak. Dokładnie. I w relacji, i w seksie. Mhm, dokładnie.
Lub przejebane.
Period.
Kolejnym punktem jest to, żeby nie być desperatem lub desperatką.
Tak.
To jest okropne, jak jakby ludzie nawet nie są świadomi, że takimi się stają.
Mhm.
Szukanie na siłę drugiej połówki. Gdzie tu jest logika i sens?
To jest najgorsza rzecz i tak.
Szukać to ty możesz sobie bluzki ładnej na przykład w sklepie, a nie drugiej osoby. To ma wyjść naturalnie.
Jakby ja mówię totalnie szczerze z ręką na sercu, że mi się zdarzyło.
Kompletnie. Mi nie.
Mi się niestety zdarzyło i jakby
Ja cały czas byłem w sumie w związkach, więc...
właśnie mi chodzi o to, że ja cały czas starałem się kogoś znaleźć i tak dalej i na tej zasadzie i często gęsto zdarzało się tak, że próbowałem niektóre rzeczy tworzyć na siłę, bo no po prostu, no po prostu było jak było, ale tłumaczę sobie to tym jakby, że dobrze, że było jak było, bo spotkałem kata mojego losu, który <laughs> cały czas może się nade mną znęcać i nie no, śmieję się oczywiście.
No tak, po prostu potrzebowałeś jakiejś... Ale też jest różnica, jakby jak jest się w liceum, to się nic takiego złego z tym nie dzieje, no bo jest się młodym, każdy popełnia błędy, no ale już jeśli macie na przykład, w sensie nie chcę teraz kogoś urazić, ale jeśli macie już 24-25 lat i jakby cały czas macie takie coś, że szukacie tej drugiej połówki na siłę, to nie ma sensu, po prostu.
To się zmęczycie. Tak in long run. Jakby
Trzeba wyciągać też wnioski, no jeśli nie znalazłeś na siłę, no to przestań szukać.
i musicie, no właśnie, i musicie też pamiętać jakby o tym waszym dobrze w tym wszystkim, bo to jest męczące.
Tak. Samemu też można być szczęśliwym.
Tak, oczywiście, single są szczęśliwi somehow, ale <laughs> chodzi tutaj w tym wszystkim o to, żeby samego siebie nie zgubić, nie zatracić się, bo takie ciągłe szukanie to jest męcząca rzecz, to jest męcząca rzecz, żeby cały czas zaprzątać sobie głowę jakimś szajsem.
No. Mhm.
Teraz punkt, który się tyczy osób, które chcą znaleźć jakby osobę na dłużej. Nie uprawiaj stosunku seksualnego <laughs> na pierwszym poznaniu.
Na pierwszym poznaniu.
Oczywiście, jeżeli to jest twój jakby taki cel przyszłościowy, żeby znaleźć osobę, z którą będziesz dłużej.
Tak, jeśli ta osoba, bo jakby, żeby tu sprostować, my nie mamy nic do ludzi, którzy tak robią, to jest normalne, każdy robi co chce.
Dokładnie. Be a slut, be a hoe, do your thing.
Ale jeśli myślicie na przykład, że podoba wam się ta osoba i nie wiem, chcecie z nią pójść do łóżka, dlatego że myślicie, że to przyciągnie tą osobę do was, no to tak, to tak nie będzie.
Albo zatrzymają na dłużej. Mhm.
Raczej to będzie na zasadzie zdobędę i elo.
No.
Na takiej zasadzie. Ale oczywiście jakby my nie mamy nic do osób, które...
Równie dobrze wy możecie być taką osobą, więc go for it, baby, and we got our fingers crossed.
Tak.
Po prostu każdy musi zdecydować, czego chce i pamiętajcie, że w ten sposób no nie uda się raczej, bo właśnie, dokładnie.
No raczej, no bo wiadomo, że wszystko jest możliwe i pewnie jest wiele przypadków, kiedy się udaje, ale więcej jest tych, w których się nie udaje.
Mhm. Dlatego po co kusić los?
Takim ostatnim punktem, który jakby wpadł nam do głowy, no to po prostu jest miłość do siebie. Już wspominaliśmy o tym w poprzednich punktach. Jeśli nie będziesz siebie kochać, no to trudno ci będzie pokochać drugą osobę. I też no, żeby ta osoba pokochała ciebie tak zdrowo, żeby to wszystko wyszło.
Żeby ta relacja była naturalna przede wszystkim właśnie, to nie możecie oczekiwać od kogoś miłości, jeżeli sami siebie nie kochacie po prostu.
Tak. Tak, bo się po prostu źle zachowujecie.
Mhm, jesteście nie fair.
I tyle. I to jest normalne. Każdy z nas się źle zachowuje, trzeba nad tym pracować.
To jest normalne. Mhm. Ale pamiętajcie, żeby zacząć z kimś relację, musicie być w porządku, okej, w stosunku do samych siebie, bo inaczej.
Szanować się, znać swoją wartość.
No właśnie, be a hoe, break a hoe, if you want to.
I nie wiemy w sumie, czy coś jeszcze dodać tutaj. To był już nasz ostatni punkt.
Ale zachęcamy Was, jeżeli coś nam umknęło, do pisania w komentarzu o tym, co uważacie, czego zabrakło na przykład.
Oczywiście.
Bo zawsze czytamy komentarze.
Bo czasami tych komentarzy nie ma, ale jest tutaj jedna osoba, jak Kategan?
Tak dużo komentarzy! Tak, tak. To jest to jakby fave, babe.
Coś tam. Bardzo dziękujemy, każdy komentarz, jakby pod każdym filmikiem jest od ciebie komentarz. I po prostu szok.
Po prostu dope.
No.
Dope shit.
Bardzo nam miło w sensie.
I love you.
<laughs> No i co? To by już było na tyle.
Mamy nadzieję, że ten odcinek był taki interesujący, a może przydatny właśnie, to by było fajne pomóc komuś, żeby na przykład, co może być nie tak, albo na przykład w czym można mi pomóc jakoś, bo wiecie, czasami ludzie też na przykład nie dostrzegają niektórych rzeczy i tak,
Może dla kogoś przydatny, jakby... Tak, dosyć oczywiste, bo nie sądzę, żebyśmy my mówili teraz jakieś, nie wiem, Księgi zakazane, jakieś zaklęcia to są logiczne rzeczy, ale czasami ktoś tego po prostu nie wie.
Ja. Mhm. Harry Potter.
Trochę się światło zmieniło, bo już wyglądaliśmy, jak byśmy jakieś egzorcyzmy robili z tą lampą naszą. No i co? Na tym dzisiaj będziemy kończyć, ale chcielibyśmy dodać, że
Jeżeli macie jakieś pytania, dokładnie, chcecie pomocy, to możecie do nas oczywiście pisać na naszych Instagramach.
chcecie pomocy, czy coś w tym stylu?
Zawsze będziemy chętni pomóc. No i teraz odnośnie następnego odcinka.
Tak. Mamy kilka pomysłów i jakby za tydzień będzie odcinek ostatni przed vlogami. W sensie, bo szykują się dwa vlogi. Wylatujemy do Paryża, więc na pewno nagramy wtedy vloga z tej całej wycieczki.
Paris.
I będziemy odbierać kilka dni później naszą baby chihuahuę.
Baby girl.
Ja wam pokażę fotki, bo może ktoś z was nie widział. Patrzcie. I czekajcie, jeszcze jedno.
No najpiękniejsza.
Czy wy to widzicie? Nie ma piękniejszego psa.
To
I dzisiaj dostałem jeszcze nowe zdjątka.
jest po prostu Princess Königin.
To jest przecież piękne, więc nagramy na pewno vloga, jak jedziemy do hodowli ją odebrać. Zastanawiam się, czy w sumie fajnie by było nagrać też odcinek o wyprawce, jeśli chodzi o psa.
O naszych... Aha.
Ale na ten za tydzień odcinek zastanawiamy się, czy na przykład nie nagrać jakiegoś luźnego w stylu robimy quizy głupie.
No.
Kim jesteś na przykład, jaką Kardashianką jesteś, albo jakim...
Kardashianką, albo ulubiony influencer, albo jakieś takie pierdaty, badaty, wiecie o co chodzi.
Tak. Tak. Albo jak to jest być gejem w Polsce, bo w sumie tutaj byśmy musieli trochę zastanowić nad czym mówić, żeby nie wyszło masło maślane. Ale mi się wydaje, że też to jest dosyć taki temat, którym można by było zahaczyć. No i jeszcze zastanawialiśmy się, tak, bo mamy bardzo dużo zwierząt jakby terrorystycznych.
O naszych zwierzętach. Czy nie nagrać? Mamy dużo zwierząt.
4 węże, 3 gekony, 6 pająków i skorpiona.
Mhm.
I z tego mógłby być fajny odcinek, szczególnie, że no terrorystyka coraz bardziej się staje popularna, ale nadal to bardzo mało osób wie co, jak, z czym się je i w ogóle.
Popularna na czasie, trendy. Mhm.
Więc jeśli ktoś by chciał i mógł, to niech da znać, co go bardziej interesuje. Na pewno wszystkie z tych odcinków kiedyś nagramy, tylko po prostu co za tydzień. I to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym tygodniu.
No, ale przypominamy jeszcze na sam koniec o lajkowaniu, subskrybowaniu, dzwoneczkowaniu, komentowaniu, instagramowaniu i
Oczywiście. I komentowaniu, i Instagramach. I mamy serio nadzieję, że ten odcinek wyszedł. Nie wiem, jak będzie, czy nas widać w ogóle, bo wiecie, no my pierwszy odcinek dopiero nagrywamy.
zobaczymy jak w praktyce właśnie, bo... Mhm.
Ja nie wiem, czy nam nie rozmazuje twarzy.
Ja mam ogólnie bardzo słaby wzrok, więc jeżeli w ogóle... Ja jestem ciekaw, czy ja większość filmu tak nie wyglądam. <laughs> Ale mam nadzieję, że nie. No i co?
Dobra.
Widzimy się za tydzień. Bye!
Bye!